Cześć, jestem Najane i witam was w poradniku na temat miasteczek. Dowiecie się, jak one działają, co można w nich budować, kiedy warto mieć miasteczko, kiedy warto mieć miasto. Zanim ruszymy do materiału, chciałbym podziękować moim wspierającym. Dziękuję wam bardzo, moi drodzy, gigaczady to Ala2599, Darek K, Kolibri, Ucin, Michał S, Niedziel i Ben. Dziękuję wam bardzo. W tym momencie wyświetlają się również czady. Czadów jest więcej, więc tylko po prostu się wyświetlą. Dziękuję wam bardzo, chłopaki i dziewczyny, za wspieranie kanału. Jeżeli wy, którzy jeszcze nie wspieracie, chcielibyście wesprzeć, to zapraszam. Pod filmem jest opcja, żeby wesprzeć. No i nie zwlekamy już dłużej, lecimy z materiałem. Zacznijmy od tego, jak miasteczka można zdobyć, bo można to zrobić na kilka sposobów. Pierwszym podstawowym sposobem jest wyszkolenie osadnika. I tu uwaga, osadników można szkolić tylko w miastach, które mają co najmniej 5 populacji. Obojętnie, czy jest to populacja wiejska, czy miejska, musi być 5 populacji i dopiero wtedy można wyszkolić osadnika. Szkolimy osadnika, idziemy w dogodne dla nas miejsce i wtedy możemy założyć miasteczko. Drugim sposobem jest podbijanie innych miasteczek, czyli na przykład tymi jednostkami moglibyśmy sobie tutaj przejąć jego miasteczko. Najpierw musimy zniszczyć obronę tego miasteczka, potem do niego wejść. Jeżeli jest w nim jakaś jednostka, to musimy jeszcze tą jednostkę rozwalić. No i wejść do takiego miasteczka i wtedy mamy decyzję, czy je przyjąć, czy je zniszczyć. I jeżeli chodzi jeszcze o takie wojenne przejmowanie miasteczek, to czasami AI po prostu oddaje samo z siebie miasteczko, że nie trzeba koniecznie zająć jakiegoś miasta, ale nie wiem, można mu wybić bardzo dużo jednostek, rozwalić mury, zagrozić mu, po prostu AI widzi, że przegrywa i w tym momencie proponuje pokój i przeważnie jakieś tam miasto nam zaproponuje. Więc na drodze godzenia się po wojnie również można zdobyć miasteczko. Nawet jeżeli to było wcześniej miasto, to jeżeli wy je zaakceptujecie, na przykład jeżeli Napoleon nam by zaproponował swoją stolicę Bak, ono się staje miasteczkiem, kiedy wy je przyłączacie do swojego imperium. No i trzecim sposobem zdobycia miasta państwa, jeżeli jesteście suzerenem jakiegoś miasta państwa, czyli oczywiście tutaj za wpływy, dajmy przykład, tutaj mamy miasto państwo, z którym wcześniej nikt nie gadał, można kliknąć zaprzyjaźnić się z niezależną siłą, wtedy zależnie czy jest to przyjazne czy nieprzyjazne, 15 lub 30 tur zajmie nam stanie się suzerenem takiego miasta państwa. No i oczywiście musimy być pierwsi, bo inni mogą z nami o to rywalizować, ale kiedy staniecie się tymi suzerenami, będziecie mieli podgląd na to miasto państwo, bo tutaj się będzie buźka waszego pięknego lidera wyświetlała i jest taka opcja jak miasto państwo włączenie. No ja w tym momencie wydałem swoje punkty wpływu, więc nie mogę tego kliknąć, natomiast kiedy bym to kliknął, rozpoczyna się akcja, która trwa około 10 tur, chyba równo 10 tur i po 10 turach to miasto jest włączane do was jako miasteczko do waszego imperium. Kolejną rzeczą, o której warto pamiętać, jest tutaj limit osiedli. On bazowo na samym początku jest 3, można go zwiększyć przez różne rzeczy. Na przykład można go zwiększyć przez odkrycie irygacji, czy odkrycie zorganizowanego wojska, rozrywki. To są takie idee i technologie, które pozwalają nam zwiększyć ten limit. Czasami niektóre cywilizacje, na przykład Rzym, mają również w swoich ideach Rzymu, również mają idee, które pozwalają im zwiększać ilość miast. To jest ważne, żeby ten limit miast zwiększać. I jeżeli macie więcej miast niż wam limit pozwala, to to jest to dosyć dobrze opisane. Minus 5 zadowolenia do wszystkich osiedli, na każde osiedle ponad limit, maksymalnie do minus 35. Czym jest osiedle? Osiedle to jest i miasto, i miasteczko. To oznacza, że jak mamy 7 miasteczek na 6, to w każdym z 7 miasteczek mamy minus 5 do zadowolenia przez to, że mamy o jedno miasteczko za dużo. I to jest maksymalnie do minus 35 zadowolenia na miasteczko. I teraz tak, spójrzmy na naszą stolicę. Jest to oczywiście miasto. Pierwsze miasto, które zakładamy zawsze jest miastem, wszystkie kolejne są miasteczkami i w naszej stolicy możemy budować rzeczy za produkcję, czyli mamy jakąś tam produkcję, mamy budynki, które kosztują różną ilość produkcji i możemy po prostu je wybudować przez kilka tur. W miasteczkach nie mamy takiej możliwości. W miasteczkach możemy budowlę robić tylko i wyłącznie za złoto. Jeżeli chodzi o miasta, to tylko i wyłącznie budynki możemy zdobyć w ramach złota i wtedy kupujemy za określoną kwotę dany budynek i on się pojawia instantowo. Po prostu pojawia się na tym polu i działa normalnie tak jak budynek w mieście, tylko że pojawia się momentalnie, ale musimy wydać na to złoto. Gama budynków, które możemy kupić w ramach miasteczka, ogranicza się tylko i wyłącznie do tych, do których nie możemy przypisać żadnych specjalistów. I tu oczywiście mówię o takim standardowym liderze, bo na przykład Rzym ma umiejętność, że w miasteczkach może kupować budynki, które zapewniają kulturę. No tutaj tego nie mamy. No dobra, no ale w takim razie nie możemy nic zrobić za produkcję w takim miasteczku, to co się z tą produkcją dzieje? Otóż ta produkcja, która jest w tym miasteczku, w każdym miasteczku, jest zamieniana w złoto i dodawana do naszego skarbca. Jeżeli mamy miasto, to produkcja jest wykorzystywana na budowanie budynków, a w miasteczku całość produkcji jest zamieniana 1 do 1 w złoto. Jeżeli chodzi o żywność w miasteczkach, to początkowo działa ona dokładnie tak samo jak w miastach, czyli przyczynia się do wzrostu miasteczek. Dodatkowo miasteczka mają boosta plus 50% do wzrostu. Natomiast po osiągnięciu 7 obywateli dane miasteczko można wyspecjalizować. W każdej epoce część tych specjalizacji się powtarza, część tych specjalizacji się zmienia przez epoki. No my omówimy sobie tylko te. I teraz w ogóle co robi nasza specjalizacja miasteczka? Ona sprawia, że miasto przestaje się rozwijać, miasteczko przestaje rosnąć, a całe swoje jedzenie wysyła do pobliskich miast. Za chwilę pokażemy, jak to sprawdzić, gdzie to jedzenie jest wysyłane. Specjalnie grałem tak, żeby nie specjalizować tych miasteczek, wyspecjalizujemy sobie je teraz i zobaczycie, jak to będzie działało. Jakie mamy specjalizacje? Fortowe miasteczko, no to jest miasteczko, które ma większą wytrzymałość miasta. Jeszcze w życiu tego miasteczka nie wybrałem, mówiąc szczerze, natomiast jeżeli ktoś ma jakiegoś bardzo agresywnego sąsiada, no to może się o takie fortowe miasteczko pokusić. Miejskie centrum plus jeden kultury i nauki w dzielnicach tego miasta. I teraz uwaga, dzielnica miasta jest to taki heks, na którym zostały zbudowane dwa budynki. Czyli jak ja tu na przykład jest ratusz w środku, w centrum tego miasta, to to nie jest dzielnica.
W nomenklaturze Civ 7 jest po polsku nie do końca wiem, jak to jest, natomiast po angielsku jest quarter i district. I quarter to jest miejsce, w którym jest jeden budynek, a district to jest miejsce, w którym są dwa budynki, więc w tym momencie tutaj mamy tak zwany quarter, nie jest to dzielnica. Więc tego centrum miejskiego też raczej rzadko wybieram, mało kiedy się zdarza, że ono jest dobre. A i jeszcze jedna rzecz odnośnie dzielnic. Dzielnice są uznawane za dzielnice tylko w momencie, kiedy dwa budynki, które budują tą dzielnicę, są z wieku, w którym teraz jesteśmy, czyli jak na przykład zbudujemy, o tak jak tutaj mamy, bibliotekę i koszary. Oba te budynki nie są ponadczasowe, tylko są zwykłymi budynkami antycznymi. W tym momencie jest to dzielnica, ale jak przejdziemy do kolejnej epoki, to to przestanie być dzielnica, dlatego że żaden z tych budynków nie jest z epoki eksploracji. Tak jak tu na przykład jest spichlerz i powiedzmy, że jeszcze byłaby tu, no, dół pilarski. Powiedzmy, że zbudowałem oba te budynki na jednym polu. Mamy i spichlerz, i dół pilarski, byłaby to dzielnica. I oba te budynki są, tak jak tutaj podpowiada mod ageless, to znaczy, że są ponadczasowe. Jeżeli nie macie tego moda co ja i macie te kafelki trochę większe z tymi budynkami, to tu jeszcze powinna być przy niektórych budynkach informacja ponadczasowe. Te budynki, kiedy tworzą dzielnicę i przechodzicie do następnej epoki, to nadal tworzą dzielnicę. Kolejną specjalizacją, może dwoma kolejnymi specjalizacjami jest rolnicze miasteczko i górnicze miasteczko. Rolnicze miasteczko sprawia, że to miasto zyskuje więcej żywności z farm, pastwisk, plantacji, łodzi rybackich, a górnicze więcej produkcji z obozów, chat drwali, glinianek, kopalni, kamieniołomów. I to są dwie specjalizacje, z których ja korzystam najczęściej. Jak sprawdzić, która ze specjalizacji jest lepsza? Otóż, jak macie menu swojego miasteczka, możecie tutaj wejść i w tym miejscu możecie sobie zobaczyć, jakie macie ulepszenia. Oczywiście możecie też patrzeć pole za polem, sprawdzać to, to jest dosyć ciężkie, żeby to sprawdzać. Tutaj mamy 3 farmy i pastwisko, czyli 4 rzeczy, które liczą się do rybackiego miasteczka i to nam da więcej żywności. I mamy dwie rzeczy, które liczą się do górniczego miasteczka, czyli obóz i kopalnię i to nam da po jeden produkcji. Czyli jakbyśmy zrobili górnicze miasteczko, to dostaniemy 2 produkcji więcej z tego, a jak zrobimy specjalizację rolnicze miasteczko, no to dostaniemy plus 4 jedzenia. Na razie nie będę wybierał żadnego z tych, przejdziemy sobie jeszcze do ostatniego. Placówka handlowa, plus 2 zadowolenia z każdego pola z zasobem w miasteczku i plus 5 do zasięgu szlaku handlowego. No więc na przykład, jak sobie popatrzymy na to miasteczko, tu mamy raz, 2, 3, 4, 5 zasobów, więc jakbym wybrał placówkę handlową, to bym miał plus 10 do zadowolenia. No tu akurat zadowolenie jest na plusie, więc jakoś bardzo nie musimy tego zadowolenia tutaj boostować. Ja chciałem się tylko wciąć i powiedzieć, że jeżeli dacie suba na kanale, łapkę w górę, to wszystkie te rzeczy zostaną pomnożone razy 2 u was w grze na 100%, a jak weźmiecie i wesprzecie mój kanał, <laughs> to na pewno razy 3.
I teraz uwaga, jak wybierzecie specjalizację, to nie możecie już jej zmienić, czyli to miasto teraz przestaje rosnąć. Tu jest niby napisane, że za 57 tur urośnie, ale ono nie urośnie. Możecie to zmienić z powrotem i dać znowu na rozwój miasteczka, wtedy tracicie tego boosta placówki handlowej, ale to miasto za 37 tur faktycznie się rozwinie i na przykład będziecie mogli zabrać, o na przykład tu mamy kadzidło, które jest nieulepszone, no to to kadzidło będziemy mogli ulepszyć i wtedy sobie z powrotem dać placówkę handlową i wtedy dostać plus 2 zadowolenia z tego kadzidła. Jeżeli chodzi o rolnicze miasteczko, górnicze miasteczko, to w antyku to jest plus 1 do żywności, w epoce eksploracji będzie plus 2 do żywności wszystkich farm, pastwisk i tak dalej, a w epoce nowożytnej będzie to plus 3. No dobra, a co jeżeli chcielibyście jakieś miasteczko zamienić w miasto? Na przykład widzicie, że powiedzmy tak jak no to akurat są trzy miasta, taki trójkąt miast jest, ale powiedzmy, że to by było miasteczko. No i widzicie, że tu jest kurczę super potencjał, bo tu jest dużo zasobów, na dobrą bibliotekę jest potencjał, jest cud natury, są góry, jest potencjał na jakieś super zadowolenie, na jakąś super kulturę. Tu jest dużo pól żeglownych, więc jest znowu potencjał na żywność i na złoto. Naprawdę miejsce z wysokim potencjałem na świetne miasto, więc jeżeli chcecie zamienić miasteczko w miasto, możecie to oczywiście zrobić za złoto. I teraz, im większe jest miasteczko, im więcej ma populacji, tym tańsze jest zamienienie go w miasto. Na przykład zobaczcie, tu jest 9 populacji i kosztuje to 850, a tu mamy 7 populacji i kosztuje to 1000. Jeszcze wracając na sekundę do tych specjalizacji, żeby miasto wyspecjalizować, musi mieć 7 obywateli. Nie wiem, czy o tym wspominałem. Tutaj zobaczcie, jest 4. Chciałbym je wyspecjalizować, nie ma takiej możliwości. Musi mieć 7 obywateli. Ok, chciałem jeszcze pokazać taki trik, jak wykorzystać wasze złoto do wyspecjalizowania waszego miasta. No tutaj mamy Neapol, który niestety jest miasteczkiem bardzo, bardzo małym, natomiast chciałem to pokazać, on jest niewyspecjalizowany. No i powiedzmy, że chcielibyśmy, brakuje nam bardzo mocno złota i chcielibyśmy produkcję tego złota zwiększyć. Tu mamy farmę, która nam totalnie nie pasuje w tym miejscu, więc jeżeli macie złoto, to można zrobić tak. Kupić na przykład coś, co daje produkcję tutaj i potem jeszcze jeden budynek, który też daje produkcję tutaj. Powiedzmy, że tutaj. To wtedy tu wcześniej była farma, a teraz jest tutaj jakiś budynek. Zobaczcie, że było wcześniej 5 obywateli, teraz jest 7, bo kupiliśmy dwa budynki. Można specjalizować to miasto. Możemy powiększyć tutaj to miasteczko, no na przykład na tą gliniankę. Ona daje 3 produkcji, więc teraz w tym mieście mamy dużo więcej produkcji. Tą farmę zastąpiliśmy glinianką i powiedzmy, że wyspecjalizujemy sobie to miasto do górniczego miasteczka. No i pyk. Proszę bardzo. Ta glinianka dostała teraz plus 1 do produkcji. Ten obuch został teraz plus 1 do produkcji. Tu mamy jeszcze dwa ulepszenia drwali, chociaż ich nie widać za bardzo niestety. Może coś się zbagowało w grze, natomiast to i to jest ulepszone za pomocą drwala, więc tu jest 1 do produkcji, tu jest 1 do produkcji. Za pomocą tego, że kupiliśmy te dwa budynki, to tu zyskaliśmy 4 do produkcji. Pozbyliśmy się pola, które było dla nas bezużyteczne, bo była to farma i tak by nic z tej farmy nie było. No i wzmocniliśmy raz, dwa, trzy, cztery pola i mamy dzięki temu plus 16 do złota na turę, dzięki temu wyspecjalizowanemu miasteczku.
Więc jeżeli chcecie wyspecjalizować jakieś miasteczko, to pamiętajcie, i na przykład macie w nim 3 farmy i 3 jakieś takie produkcyjne rzeczy, to zawsze można nadbudować te rzeczy typu farma, typu, nie wiem, plantacja i tak dalej. Oczywiście no zasobów się nie da, tak jak tu jest plantacja, no to z tym już nic nie zrobimy, tu jest zasób, żadnego budynku tu nie postawimy. Ale tak jak tu była farma, można się dostać do tej farmy jakimś budynkiem, przestawić tego obywatela w miejsce, gdzie będzie robił produkcję, no i w taki sposób wyspecjalizować to miasto w jak najbardziej sposób, który jak najwięcej produkcji daje. No i dobra, chciałem jeszcze jedną rzecz pokazać. Nie mogłem za bardzo znaleźć przykładu, więc musicie sobie to wyobrazić, że na przykład tu jest jakieś miasto przeciwnika i tu jest jakiś zasób, którego bardzo potrzebujemy. No nie wiem, czy są to te daktyle, powiedzmy, że jest to cokolwiek innego, czego potrzebujemy. No i teraz widzimy, że tu już jest granica przeciwnika i to jest ostatnie wolne pole, ale nasze miasto się rozwinie dopiero za 28 tur, więc jak nic nie zrobimy, to ten zasób na pewno zbierze nam AI. Więc w miasteczkach ogólnie można sobie na przykład kupić na polu, gdzie już jest jakieś ulepszenie, na przykład tu jest kopalnia, to możemy sobie kupić powiedzmy na to, nie wiem, ołtarz i zastąpić tą populację wiejską populacją miejską, rozrosnąć się na to pole i teraz, o dobra, to jest <laughs> akurat poza zasięgiem naszego imperium, ale powiedzmy, że to było gdzie indziej, nie? Jakby chodzi mi o to, że jakby to było o jeden bliżej naszego miasta, to przez rozwinięcie się na to pole dostalibyśmy te pola dookoła siebie, więc jeżeli chcecie komuś zakosić jakiś teren, zaklepać go dla siebie na później, a nie macie w danym momencie za bardzo możliwości rozwojowych, to pamiętajcie, że zawsze jest ten trik, że możecie po prostu na jakimś ulepszeniu wiejskim postawić ulepszenie miejskie, wtedy zwolni się ten gościu, no i wtedy można go przypisać w inne miejsce i to jest całkiem spoko rzecz. No i dobra, już ostatnia rzecz, teraz zobaczcie, mamy kilka miast mamy już wyspecjalizowanych, to miasto jest wyspecjalizowane, to miasto jest wyspecjalizowane i one wysyłają żywność do naszych miast. Jak sobie wejdziecie w swoje miasta tutaj, to widzicie, skąd one dostają żywność na turę. Czyli na przykład to miasto dostaje żywność na turę Aksum, Aksum dostaje z Aksum, czyli z własnej produkcji i jeszcze z miasta Matara dostaje 13 żywności na turę. Czyli tutaj proszę bardzo jest 13,7, więc nasze Aksum, nasza stolica dostaje też to 13, no pewnie przecinek 7 też jedzenia na turę. No i to miasto, które mamy, ma 16 swojej produkcji i z innego miasta, miasteczka ma 36, czyli zobaczcie, ma dwa razy więcej żywności z zewnątrz niż od siebie, czyli tak naprawdę to miasteczko, które się do mnie przed chwilą przyłączyło, więcej żywienia zapewnia temu miastu niż samo to miasto dla siebie. No i dobrze, moi drodzy, to by było tyle. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego poradnika. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie proszę łapę w górę i suba na kanale. Jeżeli macie taką ochotę, to wesprzyjcie też kanał. Bardzo dziękuję jeszcze raz moim wszystkim wspierającym. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa.